Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat wymiany oleju w samochodzie. A jak wygląda olej w silniku, który przejechał piętnaście tysięcy kilometrów? No to sprawdźmy. Bagnet już wcześniej czyściłem. Olej wydaje się nadal jeszcze w miarę czysty. Nie jest już taki bezbarwny jak po nowości, ale nie jest też czarny. Spójrzmy jeszcze na chwilę na kartę gwarancji i przeglądów, co producent tutaj nam napisał. To widać, że tak naprawdę przeglądy zaczynają się dopiero pierwsze po trzydziestu tysiącach kilometrów. I to, co nas interesuje w tym odcinku, czyli przegląd, wymiana oleju, wymiana, wymiana filtra oleju, jest także po trzydziestu tysiącach. Spójrzmy na początek na ten temat od strony ekologii. Producenci wydłużają, wydłużają znacznie interwały wymiany oleju. Jest to spowodowane tym, że po pierwsze oszczędzamy parę złotych na każdej wymianie oleju, ponieważ wymiany te są zdecydowanie rzadziej, a drugi raz no, nie generujemy szkodliwych odpadów w postaci zużytego oleju silnikowego. No dobrze, ale czy to jest ok dla silnika? Czy na pewno musimy czekać trzydzieści tysięcy kilometrów, żeby wymienić po raz pierwszy olej silnikowy? Warto byłoby tutaj spojrzeć odrobinę wstecz na historię. Samochód, który uważany jest jako ikona trwałości, Mercedes W sto dwadzieścia cztery, w zaleceniach od producenta miał wymianę oleju w interwałach co dziesięć tysięcy kilometrów. No to w takim razie dlaczego u nas mamy wymieniać olej po trzydziestu tysiącach? Fakty są takie. Środek smarny z czasem traci swoje właściwości i silnik zdecydowanie po czasie jest mniej chroniony niż na początku na nowym oleju. Olej wychwytuje też zanieczyszczenia z komory spalania i gromadzi je w misce olejowej i podlega bardzo dużym naprężeniom termicznym oraz mechanicznym. Natomiast w okresie zimowym olej nagrzewa się zdecydowanie wolniej i dopiero uzyskuje swoje właściwości po przejechaniu czasami kilku kilometrów. W takim razie dlaczego producenci wydłużają interwały do dwudziestu do trzydziestu tysięcy w swoich samochodach? Na pewno jest to związane trochę z marketingiem, obniżeniem kosztów dla klienta. Jest to też związane z tym, że no, ekologia i Unia Europejska zmusza ich do tego, żeby jednak generować mniej tych niebezpiecznych odpadów.
Decyzję, czy wymieniać olej po piętnastu czy po trzydziestu tysiącach, tak jak zaleca producent, zostawiam Wam. Natomiast e, warto spojrzeć na ten temat od tej strony, że klienci, ja to powiem na przykładzie Dacii, często decydują się jednak na wymianę olejów wcześniej, po piętnastu tysiącach kilometrów. Zdecydowanie wymiana oleju po piętnastu tysiącach kilometrów nie zaszkodzi silnikowi, a może wręcz wydłużyć jego życie. Jeżeli zamierzacie samochodem jeździć długo i chcecie, żeby Wam dobrze służył, ja akurat rozważałbym tutaj wymianę wcześniejszą, niż zaleca to producent. Aktualnie cena wymiany oleju, filtra oleju to koszt około czterysta pięćdziesiąt do pięciuset złotych w serwisach A S O. Ten koszt jest oczywiście na przykładzie mojego samochodu, jest to Dacia Duster jeden zero L P G i zaproponowany model oleju przez serwis A S O to olej mar-, marki Elf. Koszt wymiany oleju oczywiście w Waszych samochodach może się znacznie różnić w zależności od tego, ile litrów oleju wchodzi do Waszego silnika i jaki to jest model oraz marka auta. Jestem przekonany, że wcześniejsza wymiana oleju, mm, wpłynie korzystnie na eksploatację samochodu, szczególnie dla silników benzynowych, które, ym, poruszają się w cyklu miejskim. Dajcie znać w komentarzu, jakie Wy macie zdanie na temat wcześniejszej wymiany oleju. Czy w swoich nowych autach czekacie na, y, powiadomienie z komputera pokładowego, kiedy trzeba wymienić olej, czy też może rozważacie tą wymianę dużo wcześniej. Ja w swoim samochodzie piętnaście tysięcy kilometrów mam już za sobą, dlatego umawiam się wcześniej na wymianę oleju oraz filtra. Natomiast przegląd, który planowany jest po trzydziestu tysiącach zgodnie z kartą gwarancji, wykonam po prostu jako druga wymiana. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zapraszam Was do subskrypcji kanału. Dziękuję również za bardzo fajne i pozytywne komentarze pod poprzednimi filmami. Zachęcam Was do zajrzenia do poprzednich moich odcinków i widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was, cześć!